To jest to miejsce, gdzie można pomoc uzyskać niezależnie od wieku i właściwie niezależnie od zaistniałego problemu.
Maciej Maciejowski, dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem jest pani Anna Igielska, dyrektor Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Pani dyrektor, była pani w naszym studio poprzednio mniej więcej rok temu. Rozmawialiście wtedy z kolegą redaktorem Pawłem Amulewiczem o planach na 2025 rok i między innymi wspomniała pani o pomyśle, planie na uruchomienie punktu interwencji kryzysowej. Więc od razu zapytam, czy to się udało.
Tak, w strukturach MZPiT-u, w Centrum Rozwiązywania Problemów Dzieci i Młodzieży powstał punkt interwencji kryzysowej, takie miejsce, gdzie osoby potrzebujące mogą w bardzo szybkim tempie otrzymać pomoc psychologiczną.
Jak to wygląda, jeżeli ktoś właśnie znajduje się w takiej sytuacji kryzysowej, gdzie powinien się udać? No wiadomo, że to są ciężkie sytuacje życiowe. Co moglibyśmy właśnie powiedzieć, jeżeli ktoś znalazłby się w takiej sytuacji, jak powinien się zachować, jak z Państwa pomocy skorzystać?
Mam takie przekonanie, że coraz więcej jest problemów wynikających z zachowań trudnych czy dzieci, czy osób dorosłych i nie bójmy się korzystania z pomocy. Centrum Rozwiązywania Problemów Dzieci i Młodzieży Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień to jest to miejsce, gdzie można pomoc uzyskać niezależnie od wieku i właściwie niezależnie od zaistniałego problemu.
Wspomniała Pani o tym, że ma Pani wrażenie, że tych problemów jest coraz więcej. To na pewno przykra obserwacja. A czy można się pokusić z kolei o taką obserwację, że my jako społeczeństwo bardziej reagujemy na takie sytuacje, które dzieją się w naszym otoczeniu, na te przysłowiowe krzyki za ścianą, co może byłoby jakąś pozytywną zmianą?
Myślę, że tak, że zmiana owszem następuje powoli, natomiast zyskujemy większą świadomość tego, że coś niepokojącego być może dzieje się za ścianą, albo być może coś niepokojącego dzieje się w naszej rodzinie i częściej sięgamy po pomoc.
No to zdecydowanie pozytywna informacja. A jakimi głównymi działaniami zespół zajmował się no właśnie w tym ostatnim roku?
Bym powiedziała, że to jest szereg różnych działań i na różnych płaszczyznach, przez tworzenie strategii profilaktycznych dla miasta, po badania problemów społecznych wynikających z używania środków psychoaktywnych, czy też stosowania przemocy domowej, po terapię uzależnień, czy też programy terapeutyczne i profilaktyczne w szkołach.
Jakie takie plany na ten rok 2026 Państwo w takim razie macie? Na jakich głównie obszarach działań chcecie się skoncentrować?
Zdecydowanie naszym obszarem działania są uzależnienia i przemoc domowa i to są takie priorytetowe elementy, którymi będziemy się zajmować i w tym bieżącym 2026 roku. Z takich planów i nowości, powiedziałabym, jest to, że planujemy w Centrum Rozwiązywania Problemów Dzieci i Młodzieży stworzyć treningi umiejętności społecznych, które byłyby do różnych grup wiekowych dzieci i młodzieży, ale też prowadzimy szkołę dla rodziców, prowadzimy grupę wsparcia dla osób doświadczających przemocy i prowadzimy programy korekcyjno-edukacyjne dla osób dorosłych stosujących przemoc, jak też treningi zastępowania agresji dla osób, które nie radzą sobie z emocjami trudnymi, chociażby złością.
A czego można by, bo mamy ten okres ciągle noworoczny, składamy sobie noworoczne życzenia, no to czego można by było pani dyrektor, no i pracownikom zespołowi Miejskiego Zespołu Profilaktyki i Terapii Uzależnień życzyć na ten 2026 rok?
Wytrwałości, pomysłowości, otwartości i chęci do zmiany.
W takim razie takie życzenia składamy. Moim i Państwa gościem była pani Anna Igielska, Miejski Zespół Profilaktyki i Terapii Uzależnień w Olsztynie. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studio.
Dziękuję bardzo.